Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Jestem Tomek z Motocontrolera i w dniu dzisiejszym widzimy się po raz kolejny i po raz kolejny opowiem Wam, e, jaki dzisiaj miałem raport, jaki samochód sprawdzałem dla naszego klienta, co to było i jak wypadło. A więc tak, przechodząc do szczegółów. W dniu dzisiejszym miałem maxi test. Był to samochód Peugeot pięćset osiem, samochód z dwa tysiące trzynastego roku, dwa zero diesel, generujący moc stu czterdziestu koni mechanicznych, z przebiegiem stu trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów, samochód z polskiego salonu, wyceniony na trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset. I teraz tak, przechodząc do kontroli zewnętrznej pojazdu, jak ten samochód nam wypadł? Czy miał jakieś przygody blacharsko-lakiernicze? Czy może nie? Czy może jest całe w oryginale? No niestety nie. Samochód miał w swoim życiu e, przygody blacharsko-lakiernicze. E, I to były odnotowane cztery szkody. Właśnie wstępną weryfikację sobie zrobiłem e, na naszej stronie. Link oczywiście zostawiam Wam poniżej. Wklejając sobie numer W I N, wyskoczyło mi, że w bazie danych niestety, ale figuruje, że pojazd posiada szkody. Wykupiłem sobie tutaj raport w celu weryfikacji i wiedziałem, co już mniej więcej mnie czeka tam na miejscu. I faktycznie wszystko się nam potwierdziło. Teraz co to było? Pojazd miał lakierowaną prawą stronę, a dokładnie co to było? E, tylny błotnik, e, drzwi oraz e, cieniowany e, tutaj mm, tylny błotnik, drzwi tylnie oraz cieniowany przedni błotnik. E, Zderzak tyłu również był wymieniony i, i polakierowany. I te szkody się potwierdziły również w raporcie. Lakier w dość słabej kondycji, powiem szczerze. Sporo jakichś takich rys, zadrapań, uszkodzeń, e, obcierek. No tak widać, samochód dość, dość tak mocniej wyeksploatowany. E, nie jakoś tak specjalnie dbany, zresztą na czarnym kolorze jest przykład, e, no ciężki kolor. I każdą ryskę, każde obicie, wszystkie takie rzeczy, e, no niestety widać. Kolor biały, kolor srebrny naprawdę dużo wybacza, natomiast czarny i wszystkie ciemne kolory, no niestety nie wybaczają takich rzeczy. Więc wszystko było to dość, dość, dość widoczne, no niestety słabo. E, szyby w oryginale poza czołową, czołowa zamiennik z dwa tysiące siedemnastego roku, opony z dwa tysiące piętnastego roku, Na felgach aluminiowych szesnastocalowych. No tył to już praktycznie kwalifikuje się na śmietnik, tam niewielka ilość bieżnika. To jest ze startu trzeba będzie na pewno sobie te opony wymienić. Co do samego środka, środek bez większych zastrzeżeń, był tam troszeczkę odświeżony, ee, natomiast no pasowałoby go sobie jeszcze tam odświeżyć, ee, troszeczkę tak po swojemu, że tak powiem, bo tak widać, że ktoś go przygotował, ale to takie chyba było przygotowanie ee, na szybko. Tutaj jedynie co, e, z takich z wyposażenia wszystko jak najbardziej w porządku, wszystko jak najbardziej ok, e, bez większych zastrzeżeń. Jedyne zastrzeżenia tylne prawe drzwi, te, które były również tam uszkodzone. E, przy pełnym dosunięciu szyby coś tą szybę delikatnie blokuje i szyba nam się uchyla. Chcemy ją zamknąć do końca, dojeżdża, odbija, opuszcza nam się do dołu. Więc tutaj tak pulsacyjnie trzeba dosuwać, dosuwać, zostawiając minimalną szczelinę. Coś tam jest nie tak, trzeba by było to sobie na pewno sprawdzić, skontrolować, ewentualnie no tutaj zgłosić sprzedającemu, żeby tą usterkę usunął, no bo no, tak nie może być. Jeździć z niedomkniętą sobie szybą no z tyłu, no słabo trochę, no nie? Komora silnika nie była umyta, w porządku. E, e, tutaj nie mam jakichś większych zastrzeżeń co do samej komory silnika, wnętrza bagażnika. Podstawowe wyposażenie, płyny w porządku, jest ok, nie mogę się czepiać. Co do ja-, samej jazdy, no tutaj samochód e, niestety odpalony na starter, akumulator był rozładowany, gdzieś tam był podładowywany w trakcie oględzin, ale niestety no, coś słabo. Podczas później był uruchamiany, gaszony, uruchamiany, gaszony, no wiadomo, te prądy gdzieś tam mu znowu uciekły, uruchamialiśmy go na starter. Co do samej jazdy, samochód jak najbardziej zachowywał się prawidłowo, fajnie się prowadził, e, nie było żadnych jakichś niepokojących odgłosów, e, turbo sprzęgło jak najbardziej ok. Wyszło od razu też podczas tego, że sprzęgło zostało założone świeżutkie, e, nowa dwumasa była założona przez sprzedającego, więc jest to jakiś plus, jest to udokumentowane, były na to dokumenty. Więc jeden taki większy mankament został wyeliminowany, założony, założone nowe sprzęgło. Fajnie, fajnie, na plus. E, udałem się na stację kontroli pojazdów w celu weryfikacji go od spodu. Osłony kompletne, brak wycieków, e, no korozja na elementach stalowych zawieszenia, amortyzatory suche, napraw powypadkowych brak, tarcze klocki częściowo zużyte, opony równomiernie, no tył kwalifikuje się, tak jak wspomniałem, do, do wymiany, no dość słabo ten tył wypadł, e, więc Tutaj większych jakichś takich zastrzeżeń od spodu nie ma. Po prostu normalne, normalne takie rzeczy, jakie można by było się spodziewać po samochodzie, który ma, jest użytkowany, ma tam swoje lata, ma swój przebieg. Podłączyłem go pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji błędów. Było czysto. Najprawdopodobniej też błędy i takie rzeczy gdzieś tam zostały usunięte podczas tych wszystkich napraw, jakie to auto miało wykonywane. Co do historii serwisowej. E, historia serwisowa, książka była do dwa tysiące szesnastego roku. E, i ostatni wpis w dwa tysiące szesnastym roku przy przebiegu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Samochód mamy z dwa tysiące trzynastego, samochód w szesnastym miał pięćdziesiąt tysięcy, mamy teraz dwudziesty, ma sto trzydzieści pięć. E, czyli od jakichś osiemdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów no nie mamy żadnej historii serwisowej. No teraz jedynie co, że zostało wymienione sprzęgło. Puh. Czyli trochę słaba ta historia. Niby tutaj sprzedający mówi, że pełna historia serwisowa, wszystko udokumentowane, fajnie tego. No a tutaj tak udokumentowane przez pierwsze trzy lata, potem kolejne cztery nic, osiemdziesiąt pięć tysięcy zrobione, nic, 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 nic nie wiemy, nie wiemy, co się z tym samochodem działo. No i nagle teraz e, wymiana tego sprzęgła, plus oczywiście no ta historia, jaką mieliśmy tam odnotowaną, czyli te cztery szkody odnotowane, e, jakie to auto miało. No to tamte były również, e, był, e, były zapisane daty i przebiegi, przy jakich to te uszkodzenia miały miejsce. E, czy warto, czy nie warto? Ja nie polecam. Nie polecam z racji takiej, że tak, już Wam mówię czemu. Po pierwsze te szkody, jakie miały miejsce na tym pojeździe. Po drugie, że to auto troszeczkę tak no, wizualnie mnie nie, nie urzekło pod względem właśnie tych takich mankamentów blacharsko-lakierniczych, e, które tutaj wyszły. Jakieś te naprawy, które zostały też zrobione, te blacharsko-lakiernicze, nie do końca to podobało mi się, jak to zostało zrobione. Ta historia serwisowa, która miała być kompletna, jest tylko prowadzona przez pierwsze trzy lata do przebiegu, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, pięćdziesięciu tysięcy, a kolejne cztery lata i osiemdziesiąt pięć tysięcy, nie wiadomo co się działo. Na pewno trzeba zrobić sobie e, serwis, na pewno trzeba wymienić opony, na pewno gdzieś tam trzeba będzie przeglądnąć e, i skontrolować sobie tam rozrząd, e, usunąć tą usterkę z tą szybą. No jakieś koszty tam nam dochodzą, generują. Nie wiem, powiem szczerze, ja osobiście nie polecam. Powiedziałem Wam dlaczego, a Wy co sądzicie? Warto, nie warto? Kupilibyście, czy nie? Zgadzacie się z moim zdaniem? Czy może macie inne zdanie? Czy może jest to Auto, które jest warte tych pieniędzy i warto się nim zainteresować? Wypowiedzcie się bardzo proszę w komentarzach. Zachęcam Was również do korzystania z naszej strony, tak jak wspomniałem. Warto sobie sprawdzić, zrobić wstępną weryfikację samochodu przed oględzinami. Zawsze przynajmniej wiemy, z czego startujemy. Czasem od razu po tej weryfikacji możemy stwierdzić, no cztery szkody, samochód był uszkodzony i przodem, i tyłem, i gdzieś tam z boku, i tego. No niestety, nie chcę takiego auta. I nie musimy się fatygować, nie musimy jechać. Sprzedający nie każdy nam zaraz powie, że coś w samochodzie było. Często słyszę, panie, nie wiem, nie znam się, nie mierzyłem, nie sprawdzałem. A czy tak faktycznie jest? Czy tylko, że tak powiem, udają jelenia? Różne są sytuacje. Sami widzicie, jak to wygląda. Więc zachęcam, linka oczywiście zostawiam Wam poniżej. Zachęcam do subskrypcji, lajka, jeżeli się podobało, udostępnienia. Niech się kanał niesie, a my widzimy się na kolejnych oględzinach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.